Gdybym nie był piłkarzem, to byłbym, myślę, że hokeistą. Za piętnaście lat będę piłkarzem, mam nadzieję, jak zdrowie będzie trzymało. Za granicę kibicuję, myślę, że Napoli. Ulubiony piłkarz z dzieciństwa. David Beckham. Nikt mnie nie pokona, no? Może hokeja na PlayStation. Najbardziej denerwuje mnie, no przegrana, przegrany mecz. Druga połowę poznałem na meczu reprezentacji, kiedy graliśmy z Hiszpanią. Miejsce na świecie, które zrobiło na mnie największe wrażenie. Może Mediolan. Byłem z siebie dumny, gdy miałem ten debiut na San Siro w, w Serie A. Moim marzeniem jest zagrać w pierwszej reprezentacji Słowacji. Po meczu lubię, myślę, że siedzieć z rodziną albo z kolegami. W Ekstraklasie lubię, nie lubię. No, lubię wygrywać mecze, nie lubię przegrywać mecze. Na imprezach bryluję? Może Błażej Augustyn. <laughs> Największa maruda? <laughs> Może, może ja, ale czasami też kolega Słowak Duszan Kuciak. Najlepszy piłkarz, z którym grałem? Pewnie Antonio Cassano w Parmie. Najlepszy piłkarz, przeciw któremu grałem? Myślę, że Mohamed Salah jeszcze jak grał w Fiorentinie. Najgłupsza rzecz, jaką zrobiłem na boisku. Pewnie jakaś tam symułka czasami. <laughs> Największa tremę miałem, gdy wszedłem do pierwszego zespołu Parmy i widziałem piłkarzy, z których grałem w Serie A.